Hej, witajcie, to ja Milven, wasz ulubiony krasnolud po tej stronie internetów. Witam widzów nowych, witam widzów starych, oto garść ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, jest 1 września, zatem przynajmniej w teorii kończą się wakacje. Ja jednak oszukałem przeznaczenie, więc mam czas do 1 października, kiedy to zacznie się rok akademicki. Niestety, w połowie września wyjadę do przecudownego, jakże polskiego Breslau, by tam podjąć dalsze studia, co oznacza, że ostatnie tygodnie spędzę tam na aklimatyzacji i załatwianiu ostatnich ważnych spraw urzędowych. Nie oznacza to jednak, że zamierzam zostawić was samych, o nie. Właśnie szykuję kolejną recenzję, tym razem gry polskiej, kontrowersyjnej, być może ktoś się już domyśla jakiej. Niestety ta gra jest niezwykle uciążliwa, nie wiem, czy starczy mi cierpliwości do jej ukończenia, ale czego się nie robi dla was. Po drugie, chciałem, używając kwiecistych wiązanek, obrzucić łajnem telewizję Polsat za nieemitowanie mistrzostw w siatkówce na kanałach otwartych, co jest rzecz jasna zdradą i hańbą. Po dłuższych analizach i przewertowaniu kilku artykułów stwierdziłem jednak, że to o wiele grubsza afera i nie mnie o tym rozstrzygać, czyja to wina, więc odpuściłem sobie. Choć wciąż im się należy ostry opieprz za pazerność. No i po trzecie, chciałem serdecznie podziękować za wsparcie mojej skromnej twórczości Dark Arhanowi, którego mam nadzieję znacie, jeżeli nie, to zapraszam na jego stronę arhn.eu. Nie wyobrażacie sobie, jakie to jest uczucie być docenionym przez jednego z niewątpliwych mistrzów sztuki recenzenckiej. Jako że jesteś jednym z moich guru, to podłechtam twoje ego Andrzejem Butrukiem i powiem, że należy ci się ode mnie,
Żeton na kielnie i beton.
a przynajmniej kufelek dobrego piwa. Kiedy tylko przyjedziesz do Polski, do Wrocławia, zapraszam. No chyba że będę spłukany. A zatem to by było na tyle. Życzcie mi szybkiego ukończenia recenzji, a wszystkim widzom w przedziale wiekowym 14-19 życzę miłego roku szkolnego.
Życzę murowanej zabawy. <laughs>